Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Położę karty teraz na zamieszki Wielkiej Brytanii. Oglądamy bardzo niepokojące filmiki tej młodzieży imigranckiej, ubranej w te czarne dresy z maczetami. Po drugiej stronie patrioci, jak tak powtarzam z internetu, patrioci brytyjscy. No nie wygląda to za ciekawie. Serce się łamie na wieść o tych dziewczynkach zasztyletowanych. I to już praktycznie przez obywatela Wielkiej Brytanii. Wychował się, urodził się w Wielkiej Brytanii. Jego rodzice wyjechali z Rwandy. Także sprawdzimy energię, co dalej z zamieszkami. Może jeszcze raz. Co dalej z zamieszkami? Co nas czeka? Wielka Brytania. Prosimy o energię. Co dalej z zamieszkami w Wielkiej Brytanii? Czego będziemy świadkiem? Wielka Brytania. Wielka Brytania. Już mamy pierwszą kartę. Królowa Pentakli do góry nogami. Królowa Pentakli to jest kobieta, to jest najczęściej matka opiekująca się rodziną, która ma pełne zasoby finansowe, która bez problemu utrzyma tą rodzinę, dba o dzieci, dba o siebie, dba o dom. Czyli ma zasoby finansowe. W tym momencie jest bardzo drogo w Anglii i tej kobiecie, tej statystycznej rodzinie brytyjskiej nie starcza na życie. Tu mamy emocjonalną królową spod talii, bo to jest królowa kielichów, czyli Brytyjczycy, zarówno Brytyjczycy, ja bym powiedziała tutaj, zarówno to są migranci, którzy przyjechali i nie dostają tego, czego się spodziewali. Wsiadając na łodzie, słyszeli o mieszkaniach, o samochodach, o wielkich pieniądzach, które na nich czekają, wykrzykują to na ulicach wściekli, biegają z maczetami, gdzie moje mieszkanie, gdzie mój samochód, czy ktoś im to obiecał. I to wszystko wywołuje wielkie emocje. To są wielkie emocje, to zarówno między Brytyjczykami, jak i imigrantami. Challenging point. Challenging point. Co jest takim problemem? Miecz, as mieczy, ale to jest na dół, czyli kłamstwo. Kłamstwo, półprawdy, plotki, oszustwo.
To jest, ja bym powiedziała tak, oszukiwano też Brytyjczyków, mówiąc im, że ściągamy lekarzy, ściągamy inżynierów. Oszukano też tych migrantów. I teraz sprawdźmy, co dalej. Focal point, czyli o czym się mówi, co jest takie, no Anglia jest w bardzo ciężkiej sytuacji. To są cztery miecze na dół, czyli praktycznie aż nie wiem, jak to opisać, ponieważ ta karta w tej pozycji mówi, potrzebujemy czasu, staniemy na nogi, cztery miecze. Ja tylko odpocznę, pozbieram się, parę legislacji, parę nowych ustaw, przemyślimy sytuację i wszystko będzie szybko dobrze. W tej pozycji jest tragicznie, nic dobrze nie będzie. To może wykończyć Anglię. To, co się dzieje, może zniszczyć w dosłownym tego znaczeniu Anglię, ponieważ to jest karta takiego odejścia nawet. Odejścia, choroby, ja już nie dam rady, to ja odchodzę z tego świata, czyli koniec Anglii, jaką znamy. Schowana energia. Co jest schowane przed nami? Brak współpracy. Trzy kielichy do góry nogami. Ja myślę, że to są i brak współpracy kogo? Brak współpracy pomiędzy partiami, które powinny wprowadzić nowe prawo, ale tego nie zrobią, bo liczą, że uchodźcy, czyli przyjezdni będą na nich głosować, że zdobywają wyborców, poparcie, więc tego nie zrobią. Nie odzywa się też korona, nie słyszymy nic, żadnych wypowiedzi. Totalny brak współpracy w tej sprawie. Każdy umywa ręce, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo trudny temat. Teraz sprawdźmy przeszłość, która nie służy temu problemowi. Co mamy tu? Dwa miecze. Czyli to dwa miecze na dół, czyli to jest to, co się dzieje w tej chwili w Anglii. To wykańczanie Anglii, brak współpracy, oszustwa, takie niemówienie prawdy, brak pieniędzy, pełne emocje w Anglii. No bo zamieszki to jest wynik totalnych emocji tych ludzi. To jest wynik decyzji. To jest, ponieważ w tej pozycji dwa miecze. Ja się zastanawiam, co zrobić, stoję na skrzyżowaniu, jeszcze nie wiem, oczy mam zasłonięte, więc nie widzę prawdy. Jeszcze sobie tak posiedzę i pomyślę. To, co się dzieje, to jest wynikiem decyzji, które podjęliśmy. Czyli ja bym tu widziała właśnie przywódców. Przywódców, ich decyzje. Sprawdźmy next. Co w najbliższym czasie? To mogą być dni, tygodnie. Next. Co będzie w Anglii? Next.
Cztery kielichy, czyli ludzie nie godzą się na tą sytuację. To jest odrzucenie. Cztery kielichy w tej pozycji to jest takie odrzucenie. Mamy tutaj trzy kielichy, podajemy czwarty, nie, nie chcę, nic mnie nie interesuje, taka apatia. W tej pozycji to jest totalna apatia, totalne odrzucenie, czyli ludzie nie godzą się na to, nie godzą się na sytuację, która jest. Czyli patrząc na to, zamieszki mogą trwać. Jak się czują Brytyjczycy? Brytyjczycy. Mamy tu umiarkowanie do góry nogami. Brytyjczycy czują toksyczność tego, mają dosyć. W tej pozycji znowu mielibyśmy rozmowy, no byłaby to dobra karta dla Anglii. Rozmowy, kontrakty, takie opanowanie, umiarkowanie, spokój. Niestety nie wygląda. Mamy diabła, ludzie są oszaleli, też mamy tutaj półprawdy, nieprawdy, plotki, też mamy taką energię i to też taka energia diabelska, czyli też nie mówi się ludziom prawdy. Ktoś, diabeł, to są wszystkie złe cechy ludzkie, czyli to są ci rządzący, którzy patrzą tylko na poparcie, nie patrzą na resztę. To są wszystkie złe energie siedzące w ludziach. Czyli mamy w Anglii w tej chwili diabła i mamy tą kartę, mamy wykończenie Anglii. Myślę, że i brak porozumienia. Nie zapowiada się to dobrze, proszę Państwa. Sprawdźmy wpływy z zewnątrz. Od razu to mamy. Brak balansu. Komuś bardzo, ale to bardzo zależy, ponieważ to są wpływy z zewnątrz, żeby w Anglii się źle działo. Bardzo, ale bardzo. Ktoś stara się namieszać w Anglii. No wiadomo, Wielka Brytania pomagała sprzętowo Ukrainie. Stoi po drugiej stronie, stoi nie tam, gdzie stoi Rosja. Wiadomo, że Rosja dużo miesza. Rosja ma ze sobą Iran, ma... Możemy szukać interesów, komu tu zależy na mieszaniu. W każdym bądź razie nadziei, troski Brytyjczyków. 8 mieczy. 8 mieczy to jest to ograniczenie, takie też podobnie jak ta karta. Nie widzę, co się dzieje naokoło, udaję, że nie widzę. To jest taka karta, otwórzcie oczy. Ja bym powiedziała, że tutaj jest bardziej taka karta, mówię, nadzieja zwykłego Brytyjczyka. Otwórzcie oczy, zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie te ograniczenia, zobaczcie, co się dzieje wokół nas. I teraz wynik Fool, czyli głupiec. To jest karta nowego początku. Naiwnego nowego początku. Czyli Anglia stoi przed czymś nowym.
Karta głupca jest dosyć optymistyczną kartą, więc na przyszłość proroku jest w tym jakiś taki optymizm, ale na dzień dzisiejszy komuś tu bardzo zależy, żeby wykończyć tą Anglię, wpłynąć na jej równowagę. Mamy tu działania diabła, mamy taką apatię, mamy tę propagandę, brak pieniędzy, brak współpracy. Nie wygląda to za dobrze. Może dołóżmy jeszcze. Oj, będzie jakaś szybka akcja w Anglii. Będzie to albo wojsko, albo jakiś atak grupy, ale coś siłowego. W najbliższym czasie będziemy świadkami jakiejś siłowej akcji. Albo to będą bójki naprawdę już na całego na ulicach, albo wkroczy wojsko, policja, ale to jest szybka taka akcja, ponieważ rycerz mieczy jest najszybszym. I z drugiej strony, ponieważ jest niezadowolenie, manipulacja, przywódcy manipulują. Całkiem możliwe, że to może być też tak czytane. Przywódcy nami manipulują, jesteśmy pełni emocji, musimy wziąć sprawę w swoje ręce i zacząć coś nowego. Następnie, może jeszcze jedną. Mamy 7 kielichów. To jest karta opcji. Czyli każda grupa, każdy ma swoje opcje, czyli opcji jest pełno. Każdy, powiedzmy, patrioci brytyjscy mają 13 opcji, imigranci 3, ta partia tyle, czyli opcji na talerzu jest bez liku, ale uzdrowienia nie będzie, ponieważ jest to karta gwiazdy do góry nogami. Czyli pomimo tych opcji wielu, uzdrowienie i poprawa sytuacji nie przyjdzie szybko. Z tego co wiem, to gwiazda do góry nogami to zapowiada nieszczęśliwe następne 6 miesięcy, ponieważ wróżba jest tak do 12-15 miesięcy, czyli na pewno przez dłuższy czas jakiejś poprawy w Anglii się nie możemy spodziewać. I ponieważ widzę tą kartę tu, to czuję, że muszę ją wziąć. Następna 10 mieczy, czyli pokonanie. Ja już mam dosyć, to już nie do odbudowy sytuacja w Anglii według tych kart i wyjdą jakieś sekrety na jaw. Coś wyjdzie na jaw, bo to jest karta 7 mieczy. W tej pozycji są sekrety, o których ludzie nie wiedzą. Tak, to wszystko wyjdzie na jaw. I Anglia nie podniesie się po tym. Tą kartę też niepodniesienia się mamy tutaj i mamy także następną. To jest już nie do udźwignięcia.
Jeszcze walczymy, ale wychodzą sekrety i tego już nie udźwigniemy. I następna karta, no akurat idzie, 3 różdżki na dół. Nic dobrego nie idzie do Anglii w tej chwili. I naprawdę już ostatnia, 5, pełen żal, depresja, rozczarowanie. No, patrząc na te karty teraz, tak żeby podsumować, jak na koniec każdej wróżby, no to patrząc na to, no to proszę Państwa, tak naprawdę, no gdzie mamy dobrą kartę? Nigdzie. No full, coś nowego, takie jest bardziej optymistyczne, ale otoczone jest. Ja nie wiem, może coś przeoczyłam, ale ja tu nic dobrego nie widzę. Widzę tylko tą królową kielichów, ale to są emocje, która jest prosto. Wygląda według mnie, patrząc na te karty, na to wykończenie Anglii i na te sekrety, które wyjdą, i na tą gwiazdę do góry nogami. Proszę Państwa, Anglia się tak szybko nie pozbiera. Tak jak tu mówię, 12-15 miesięcy na pewno to będzie eskalować. I czeka nas jakaś szybka akcja. Dziękuję Państwu bardzo. No nie tego się spodziewałam. Nie takiej energii. Nie po tym pięknym kraju. Nie po tym zorganizowanym kraju. No ale cóż zrobić. Dziękuję Państwu bardzo. Do usłyszenia.